Witam wszystkich, ja jestem Rycus Kirlian, a to jest Rycus TV specjalne. Specjalnie dla was, ode mnie. Teraz jakby taka trochę, oczywiście trochę robiłem przed nagraniem, bo nie mogłem się przecież powstrzymać. Ale na nagranie mam dla was coś specjalnego. Uwaga, oto super przyspieszenie. Haha, jak ja to lubię. No tak, to jest super przyspieszenie Rycusa. Tak, i jesteśmy na miejscu. Tak, piękne. Widzieliście to? <laughs> Nawet prawdopodobnie większość z was nie zauważyła. Ale <laughs> niezły dym, niezły dym. I widzimy tak naprawdę. <laughs> Haha, piękne, piękne. Teraz sobie jakąś odwrót. O właśnie o to, po prostu wciskałem CTRL i Y. Po prostu pierw zrobiłem, potem to mi się ten nie nagrało, więc sobie pomyślałem, a prędkość, jakbym zrobił tak jakby specjalistycznie, bardziej literka 55, a za mała, 77 powinno być. I pięknie. Żeby okej. Więc ponownie. I teraz takie trochę pomoc dla tych, którzy chcieliby Gimpem się posługiwać. Tak. Trochę się pobawimy. I ładnie, pięknie. Teraz zmienimy kolor, nie wiem, na taki. I trochę sobie pobawimy się. Teraz czuch. Ach, trochę odczekać czasu. Dobrze, że mam herbatę. Jakby ktoś nie wiedział, od JJ się uzależniłem. O, i ładnie. I nikt nie będzie. Wszyscy będą pewni, że to ja stworzyłem. Piękne. Piękne.
Nie mówię, że jestem jakimś tam specem od rysowania, ale trochę na rysowaniu się nie znam i tak naprawdę kto by mi powiedział, że ja jestem jakimś tam, nie wiem, w ogóle nie znam się na sztuce, to ja bym się na niego obraził. Każdy, kto mnie dłużej zna, to wie, Rycu się zna, no, dość dobrze na tej sztuce. Jak was dziwi taka prędkość, to <laughs> wiem, trochę się już wyrobiłem. Po prostu już prędkość. Po prostu wiem tak naprawdę już jakie tak naprawdę wybierać pędzle. Pędzle, matko. Tak jak wczoraj Rok i Rojo z tymi tubami. <laughs> To tak ja dzisiaj z pędzlem. No, nie wiem, czy to wam będzie się podobać. Może zrobię specjalny program Rycus maluje, czy coś w tym stylu. Oczywiście wszystko zależy od was. Od widzów oczywiście. Bo bez widzów to... O, oczywiście od widzów i od przyjaciół, no cóż. Tak naprawdę zależy mi na waszej obecności na moim kanale. Na miłych właśnie odzewach z waszej strony. I spoko, i spoko. Spoko, ja tam nie wymagam łapek w górę, chociaż zawsze mówię, że fajnie by było tą łapkę w górę mi dać. No, teraz tak. Tak, trochę się pobawimy. Prędkość przede wszystkim, jak to w swoich let's playach zawsze powtarzam. Prędkość jest najważniejsza, etc., etc. Ja teraz zrobię taką fajną, zobaczycie jak to będzie fajnie wyglądać, taki efekt. Specjalnie taki bardzo żarliwy. <laughs> Żarliwy, tak się mówi? A nie, pewnie żarówiasty. Nie trzymajcie mnie za słowo, naprawdę nie jestem orłem z polskiego. Bodajże nigdy nie byłem. Ale o to właśnie mi chodziło. Wow. I teraz nie to.
Też nie to? Okej. O, to. Tak ładnie, tak. Właśnie to jest efekt ruchu. Nie wiem, jak to się nazywa, ale po prostu wygląda, jakby za nim właśnie w ten sposób coś się poruszało. No, jeszcze wam pokażę trochę takich ukrytych aspektów tego programu. Mogłem więcej tego dać, bo to w ogóle nie widać. Grubszy po pierwsze. Efekt ruchu jest nawet, tylko trzeba po prostu trochę popracować. Aha, to jest pierwsza część. Druga część będzie już robiona już bardziej profesjonalnie. I w drugiej części to podziękuję. Aha, jakby ktoś miał wątpliwości, no, tak powinno wyskoczyć. Znowu herbata. Ach, bardzo dobra. Tak, zaraz pojawi się tak naprawdę bazowy wąż, który tak naprawdę o, jeszcze tak wolno. O, to jest bazowy wąż. To jest właśnie tak wygląda. Ja go trochę zmieniłem na potrzeby kanału, ale tak wygląda naturalny wąż. To jest moja praca i chyba jest nawet w internecie, ale ja tam wolę nie chwalić się za bardzo. Teraz zrobimy inny kolor. Okej, taki może być. Tylko żeby był właśnie jasny. Trochę zwiększymy, bo widzę... O, fajnie. Znowu efekt właśnie taki zrobimy prędkości. Efekt prędkości. O, i teraz to jest zupełnie super, super. Już prawie jak biały wygląda. A to nie jest biały. Mogę trochę ciemniejszy dać. Tururururu, turururu, tururu. Sorry, <laughs> tak, moja zdolność bitowania się odezwała. Zawsze jak coś robię, to zdolność bitowania. Rycu, ty nie umiesz bitować. No nie umiem, nie umiem. Przyznaję się bez bicia.
Ale to trochę umiem, trochę ćwiczyłem, trochę. Jakby oczywiście chcieli jakby próbkę bitowania, no to może w drugiej części, może w drugiej części. Teraz jeszcze jestem taki pochłonięty sztuką, <laughs> pochłonięty sztuką. I widzicie, jaki fajny efekt. Taki jakby, o, jakby. No i na razie może być. Tak, ten pędzel gwiazda zrobiłem sam. Jestem z niego super dumny. Ojej. Więc tak. Tak, w następnej części się zobaczę, ile jeszcze czasu. Aha, no to w następnej części zaczniemy robić górę. Zaczniemy robić górę. Może jeszcze zdążymy. Dobra, więc tak, tutaj mam kilka obrazków. Więc ja w międzyczasie, jak tak naprawdę będziemy czekali, ja po prostu je pootwieram i po prostu już będziemy mieli wszystkie te obrazki na... O, jeszcze poprzedłużam. Uhu, fajnie. Jeszcze po prostu jakby przedłużę. I taki efekt trochę dymu. Efekt dymu, ja to tak... Efekt dymu. <laughs> O, dobra, dobra, Rycu. No sorry, sorry, że się śmieję ze swojej głupoty, ale naprawdę czasami przesadzam. Efekt dymu. Mi się podoba aktualnie. Tak, jeżeli zadzwoni dzwonek, to znaczy, że mam jedynie ile? Minutę do końca, więc teraz sobie zwiększyłem, bo wiem, że po prostu jestem <laughs> rozgadany za bardzo czasami. Oh yeah. Tak nawet fajnie, Rycus Kirlian, fajnie. Tak, tutaj widzicie, jaki powinien być wielkości obrazek. 1525 na 2840, by było na większości kanału. Tak sobie po prostu nie wyliczyłem, tylko po prostu tak wyszło. I tak, to jest obrazek JPG. I tak naprawdę przez to, że jest JPG, to aż tak dużo miejsca nie zajmuje i można go dać jako obraz. Obraz naszego O, fine. Naszego jakby takiego tworzenia. Tworzenia? Głupie. To jest po prostu obraz. My tworzymy też dla siebie. Dla siebie tworzymy może trochę nawet bardziej niż dla widza. A no jo, to dlatego, to sorry to. Tworzymy dla siebie, tworzymy dla widzów. No zawał, no normalnie ja tutaj zawału dostanę przez ten budzik. Tak, jak widzicie, to jest też taki zielonkawy trochę. Więc minuta do końca, więc myślę, że pierwsza część wam się podobała, że oglądniecie drugą część. Ja po prostu tak będzie wyglądał przed następną częścią, więc zapraszam na następną część, a jeżeli nie chcecie następnej części, to pamiętajcie o subskrypcji kanału, dodaniu do ulubionych różnych tam rzeczy, wciskaniem żółtego i białego guzika i wam dziękuję. Pa, pa.